Dzień dobry, witam Państwa, mecenas Dobra Porada, czyli Michał Królewski, radca prawny. W dniu dzisiejszym mam następujące pytanie. Zawarłem ze znajomym umowę pożyczki. Termin jej zwrotu już upłynął. W jaki sposób mogę dochodzić zwrotu należnej mi kwoty? Tutaj odpowiedź na to pytanie należy zacząć od okresu przedawnienia. Pamiętajmy bowiem, że roszczenia cywilne ulegają z czasem przedawnieniu. Przedawnienie oznacza, że nie możemy takiego roszczenia dochodzić przed sądem, że druga strona może ponieść zarzut przedawnienia i wtedy sąd, uwzględniając ten zarzut, oddali powództwo o zapłatę. Jeżeli jesteśmy konsumentami, czyli zawieramy pożyczkę w życiu prywatnym poza działalnością gospodarczą, okres przedawnienia roszczenia umowy pożyczki, na przykład o jej zwrot, wynosi sześć lat. Dodatek te sześć lat liczymy od końca roku, w którym termin pożyczki nastał, czyli na przykład jeżeli pożyczka miała zostać zwrócona do końca dwa tysiące dwudziestego roku, no to też sześć lat będziemy dalej liczyć sobie okresu przedawnienia. Jeżeli natomiast byłby to rok inny, czy też inna data dzienna, na przykład dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, to i tak owe sześć lat będziemy liczyć dopiero od końca roku kalendarzowego. Dzięki temu faktycznie ten okres przedawnienia jest troszeczkę dłuższy, no przedłuża się o ten czas, który mamy do końca roku kalendarzowego od dnia wymagalności naszego roszczenia. Oczywiście termin wymagalności najczęściej wskazany jest w treści umowy pożyczki, że to jest ten dzień, do którego trzeba zwrócić i po tym dniu, kiedy druga strona jest już w zwłoce, czyli nie realizuje naszego uprawnienia, możemy mówić, że mamy roszczenie wymagalne, czyli wymagalne to jest bowiem takie, które możemy dochodzić przed sądem. Czyli do tego czasu, do dnia wskazanego w umowie pożyczki, nie możemy wystąpić do sądu z pozwem o zapłatę. Niemniej warto tutaj też wspomnieć o zasadzie, która mówi o tym, że terminy zastrzeżone są na korzyść dłużnika. Oznacza to, że dłużnik, ten nasz pożyczkobiorca, może nam spłacić pożyczkę wcześniej i my jakby nie możemy mu odmówić przyjęcia tych pieniędzy czy też innego świadczenia, które było pożyczone, tak na przykład rzeczy oznaczone co do gatunku. Stąd też, o ile dłużnik może spłacić wcześniej, no to my przed upływem terminu wskazanego w umowie pożyczki, no nie możemy udać się do sądu z pozwem o zapłatę. W pytaniu mamy <clears throat> natomiast sytuację, gdy ten termin wymagalności już nadszedł, pożyczka nie została spłacona. Oczywiście um, możemy tutaj zacząć myśleć o sposobie rozwiązania takiego problemu. Najpierw oczywiście powinniśmy wezwać do zapłaty tą osobę, która nie zwróciła nam pieniędzy w terminie.
Zasady postępowania cywilnego wymagają od nas, żebyśmy przed skierowaniem sprawy do sądu wykorzystali inne metody tak zwanego polubownego, alternatywnego rozwiązywania sporów. Czyli przede wszystkim należy wezwać taką osobę do dobrowolnego spełnienia świadczenia, przypomnieć, że termin wymagalności zwrotu pożyczki już nadszedł, wskazać, że jeżeli nie zareaguje na to wezwanie, nie spłaci w tym dodatkowym terminie jej wyznaczonym, to oczywiście wystąpimy na przykład z pozwem do sądu o zapłatę. Oczywiście jest ten najprostszy sposób polubownego, próby polubownego zakończenia sporu. Możemy pomyśleć także o innych, na przykład o mediacji. Z mediacją należy tutaj wiedzieć, że żeby sprawa trafiła do mediacji, oczywiście możemy wybrać sobie ośrodek mediacyjny, wybrać mediatora, złożyć u niego wniosek o wszczęcie mediacji, ale mediacja zostanie uruchomiona dopiero jak druga strona zgodzi się na takową mediację. Czyli w przypadku, jeżeli nie będzie takiej zgody, mediacja do skutku niestety nam nie dojdzie. Możemy również wysłać do sądu taki formalny wniosek o zawezwanie do próby ugodowej, gdy sąd zaprasza obie strony na posiedzenie pojednawcze, no stara się tutaj strony nakłonić do ugody, ale jeżeli ta ugoda nie zostanie tutaj powzięta, strony nie dojdą do porozumienia, to postępowanie takie pojednawcze kończy się zapisem w protokole, że właśnie do ugody nie doszło i niestety sprawa dalej nie jest rozwiązana. Stąd też, jeżeli nie uda nam się w ten polubowny sposób zakończyć sprawy, niestety jedynym sposobem pozostaje nam wystąpienie z pozwem o zapłatę. Oczywiście w pozwie musimy oznaczyć osobę, czyli nas jako powodów, dłużnika jako osobę, która jest nam winna pieniądze. To musimy wskazać imię, oczywiście imię, nazwisko, adres, także wskazujemy nasz numer PESEL jako powoda. Numer PESEL pozwanego już sąd ustala samodzielnie. Wartością przedmiotu sporu jest oczywiście kwota, którą dochodzimy. Od dnia wymagalności możemy domagać się również odsetek ustawowych za opóźnienie, no chyba że w treści umowy pożyczki wskazaliśmy na przykład inną umowną stopę odsetek. Warto również wiedzieć, że pozew kierujemy do sądu właściwości ogólnej dla dłużnika, czyli na przykład jeżeli pożyczkodawca mieszka w Warszawie, a pożyczkobiorca mieszka w Szczecinie, no to ten sądem właściwym będzie co do zasady sąd w Szczecinie, no chyba że w umowie pożyczki również wskazali Państwo no inny sąd, który będzie właściwy dla rozpoznania tego sporu. To jedynie, jeżeli umowa jest zawierana między konsumentem a przedsiębiorcą, przedsiębiorca nie może narzucić konsumentowi innego sądu niż właściwy ogólnie, czyli ten właściwy dla pozwanego. W umowach dwustronnie konsumenckich strony mogą sobie wybrać taki sąd, wskazać w treści umowy, że będzie, że sprawa będzie rozpoznawana na przykład w, przez sąd właściwy dla miejscowości osoby inicjującej to postępowanie sądowe. Na koniec jeszcze wspomnę o opłacie sądowej. Ona z reguły wynosi pięć procent dochodzonej kwoty. Z reguły bowiem tą stawkę stosujemy wtedy, kiedy roszczenie jest wyższe niż dwadzieścia tysięcy złotych. Poniżej tej kwoty są opłaty ryczałtowe, w zależności od wielkości wartości przedmiotu spornej są rozpisane widełkowo i w zależności jaka kwota mieści się w tych widełkach, taką opłatę należy uiścić. A natomiast jeżeli chodzi o roszczenia powyżej dwudziestu tysięcy złotych, to owe pięć procent powinniśmy wnieść opłatę sądową. Oczywiście możemy również złożyć wniosek o zwolnienie od kosztów. Sąd, jeżeli go rozpatrzy pozytywnie, no to wtedy będziemy zwolnieni bądź w części, bądź w całości z konieczności uiszczenia takiej opłaty sądowej. Po skierowaniu sprawy do pozwu, pamiętamy, do sądu, oczywiście pozew składamy w dwóch egzemplarzach. Jeden z egzemplarzy sąd wysyła do drugiej strony, ma ono prawo wnieść odpowiedź na pozew w terminie dwóch tygodni i następnie sprawa trafia na wokandę, sąd przeprowadza zawnioskowane dowody i finalnie wydaje wyrok. Od wyroku sądu pierwszej instancji oczywiście mamy możliwość wniesienia apelacji do sądu drugiej instancji. Wyrok sądu drugiej instancji będzie już wyrokiem prawomocnym, który będzie uprawniał nas do wszczęcia na przykład egzekucji komorniczej, jeżeli dłużnik mimo wszystko nadal tej wierzytelności naszej nie spłaci. To tyle tytułem krótkiej odpowiedzi na zadane pytanie. Dziękuję Państwu za uwagę. Oczywiście zapraszam do kontaktu poprzez mail bądź poprzez stronę internetową, a także oczywiście zapraszam do zapoznania się z pozostałymi filmami na naszej, naszym, na naszym kanale, czyli Mecenas Dobra Porada. Dziękuję bardzo, do widzenia.